Serdecznie witam wszystkich w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Moi drodzy, wykażcie swoje pragnienie, poproście, aby Duch Święty działał w waszym życiu. Niech będzie symbolem duchowego oświecenia, ukojeniem w chwilach smutku i uzdrowieniem waszej duszy. Pomódlmy się dzisiaj hymnem, piękną pieśnią o obecność i dary Ducha Świętego, bo Duch Boży zawsze jest obecny, by prowadzić nas do Boga. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przybądź, Duchu Święty, przybądź, Duchu Święty. Ześlij z nieba wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, przyjdź, dawco łask drogich, przyjdź, światłości sumień. O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie, w pracy Tyś ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie. Światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza poddaj Twej potędze. Bez Twojego tchnienia cóż jest wśród stworzenia? Jeno cierń i nędzę. Obmyj, co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca ranę. Nagnij, co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zbłąkane. Daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Amen. Dobry Boże, zawierzamy Tobie cały dzisiejszy dzień i wszystko, co nas dziś spotka. Niech Was błogosławi Wszechmogący Bóg Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dziękuję za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Jeśli możecie, wesprzyjcie nasze działania w sercu Maryi. Dzięki Waszemu stałemu wsparciu będziemy mogli zrezygnować z reklam, które pojawiają się przy modlitwach. Pod modlitwą umieściliśmy link do wsparcia.
Moi drodzy, złóżcie swoje intencje i prośby w komentarzu pod modlitwą. Subskrybujcie nasz kanał, aby dołączyć do naszej społeczności, która cały czas rośnie w siłę. Włączcie koniecznie powiadomienia, aby otrzymać informacje o nowych modlitwach. Z Panem Bogiem i Maryją w sercu.